Zadanie 91. Przeciwprostokątna trójkąta prostokątnego jest zawarta w osi y i należy do niej początek układu współrzędnych. Jedna z jego przyprostokątnych jest zawarta w prostej równaniu 4x minus 3y minus 15 równa się 0. Wyznacz współrzędne wierzchołków tego trójkąta, jeśli wiadomo, że jego pole jest równe 12,5. No dobra, znowu narysujmy to sobie w jakimś tam stopniu. Więc co my tutaj widzieliśmy? Więc po pierwsze, przeciwprostokątna jest zawarta w osi OY, czyli tej pionowej, i należy do niej początek układu współrzędnych. Ok, czyli jeden z końców, jeden z wierzchołków jest powyżej na tej osi OY powyżej początku, powyżej 0, 0, a drugi poniżej. I należy do niej początek. Jedna z jego przyprostokątnych jest zawarta w prostej o tym równaniu właśnie, co tutaj mamy. To sobie narysujmy to. To będzie 3y równa się 4x minus 15, czyli y równa się 4 trzecie x minus 5. Ok, no to w zerze to będzie minus piątka, czyli 2, 4 minus 5. No a na przykład w trójce to będzie minus 1, czyli 3 minus 1. Czyli tak właśnie, jak się przesuniemy o 3 w prawo, to o 4 w górę, więc jeszcze o 3 w prawo, 4 w górę. Czyli mniej więcej tak to wygląda. No, dobra. I co? No i tutaj to skasujmy. O. Więc okej, więc tutaj widzimy. No dobra, no to dzięki temu teraz na rysunku wyraźnie widać, że znamy już jeden z wierzchołków. To jest po prostu punkt przecięcia tej prostej, no i osi x, czyli x równego 0, no to wtedy y będzie równe minus 5, tak? Czyli właśnie, czyli jednym z wierzchołków jest punkt 0, minus 5. Dobra, co my tam chcemy? Wyznacz współrzędne wierzchołków, jeśli wiadomo, jeśli znamy jego pole. Ok, no to znamy już jeden wierzchołek, teraz tak, teraz drugi bok no jest prostopadły do tej prostej, czyli możemy napisać, że co, współczynnik kierunkowy, no to musi spełniać takie coś, że 4 trzecie razy a ma się równać minus 1, czyli a ma się równać minus 3 czwartych, czyli równanie, w którym prostej, w której zawarty jest drugi bok, to będzie y równa się minus 3 czwarte x plus jakieś b. I my jeszcze wiemy, jakie to ma mieć pole. 12,5. Ok, więc co? Więc tak naprawdę ok, więc jakbyśmy znali na przykład, ok, Więc ta prosta przecina to nam ten bok gdzieś w jakoś tak. Ok, więc w takim razie ta prosta ma pewien punkt przecięcia z osią Y i ten punkt przecięcia to jest drugi wierzchołek. Oraz punkt przecięcia z tą prostą tutaj zieloną i to jest trzeci wierzchołek. I teraz tak, ten punkt przecięcia z osią OY, no to będzie miał współrzędne 0b, tak? To nieznane b. To będzie właśnie punkt przecięcia. Natomiast ten drugi, no to byłoby właśnie rozwiązanie takiego układu równań, że to ta prosta i ta nowa prosta. Rozwiązanie tego układu równań to drugi wierzchołek. I teraz tak. Podstawa tego trójkąta, jeśli jako podstawę potraktujemy przeciwprostokątną, no to będzie, wiemy, że b jest większe od zera, więc podstawa to będzie długości b plus 5. To razy wysokość, czyli h powiedzmy, dzielone przez 2 ma być równe 12,5. No i właśnie, dostajemy takie równanie b plus 5 razy h na 2 ma się równać 12,5 oraz no to rozwiązanie tego układu równań da nam punkt, którego druga współrzędna to będzie, znaczy nie, pierwsza współrzędna to będzie właśnie h, bo powiedzmy, o, to będzie gdzieś tutaj ten punkt, tak? To wtedy właśnie ta długość to jest wysokość i to jest też współrzędna tego punktu, pierwsza. Ok, no to spróbujmy w jakimś stopniu rozwiązać ten układ równań. Możemy mianowicie napisać, że 4 trzecie x minus 5 równa się minus 3 czwarte x plus b. Aha, tylko właśnie, nasze rozwiązanie x to jest h, więc możemy napisać równanie 4 trzecie h minus 5 równa się minus 3 czwarte h plus b. No i mamy teraz układ równań. Zacząłbym od tego drugiego równania, bo ono jest liniowe, żeby tam wyznaczyć jedną niewiadomą, a pewnie b po prostu, i podstawić do pierwszego. No bo co? No bo tu od razu możemy napisać, że b równa się 4 trzecie h minus 5 plus 3 czwarte h. No i można by dodać te h. To wspólny mianownik to będzie 12, więc to będzie 16 dwunastych h minus 5 plus, a tutaj 9 dwunastych h, czyli 25 dwunastych h minus 5.
Ok, i to teraz możemy do tego równania podstawić, więc dostaniemy nasze b to jest takie coś, czyli 25 dwunastych h minus 5 plus 5 razy h na 2 równa się 12,5. Ok, razy 2 od razu. Tutaj piątki się kasują i dostajemy 25 dwunastych h kwadrat równa się 25, czyli h kwadrat równa się 12. I wtedy nasze h równa się plus minus 2 pierwiastki z 3. No i właśnie, zastanówmy się, gdyby nasza tutaj nasze h musi być dodatnie, no bo punkt tutaj nie mógł, nasz punkt nie mógłby być po lewej stronie osi OY, wtedy prosta do niego prostopadła. Aha, właśnie, wtedy ten trójkąt byłby tutaj i wtedy nasze b byłoby ujemne, a my wiemy, że ten drugi punkt ma być nad punktem 0, 0. Więc stąd wniosek, że nasze h musi być większe od 0, czyli po prostu h równa się 2 pierwiastki z 3. No, dobra, no i w tym momencie możemy też to b wyliczyć, no bo b to po prostu 25 dwunastych h minus 5, czyli b to 25 dwunastych razy h, czyli 2 pierwiastki z 3 minus 5. Dwójka się skraca, dostaniemy 25 szóstych pierwiastka z 3 minus 5. Ok. W takim razie równanie tej naszej drugiej prostej to jest y. Y równa się minus 3 czwarte x plus 25 szóstych pierwiastka z 3 minus 5. To jest ta prosta prostopadła. No i właśnie, no i teraz nasz punkt, pierwszy punkt przecięcia to wcześniej wyliczyliśmy, to jest 0 minus 5. Drugi punkt przecięcia to było 0b, czyli 0 i 25 szóstych pierwiastka z 3 minus 5. A ten trzeci punkt, no to jeszcze jego nie wyliczyliśmy, ale wiemy, jaka jest jego pierwsza współrzędna. Jego pierwsza współrzędna to jest nasze h, czyli 2 pierwiastki z 3. No i okej, tak naprawdę leży na tej prostej 4 trzecie x minus 5. Y ma się równać 4 trzecie razy 2 pierwiastki z 3 minus 5, czyli 8 pierwiastków z 3 przez 3 minus 5. Czyli trzeci punkt to będzie miał współrzędne 2 pierwiastki z 3 i 8 pierwiastków z 3 przez 3 minus 5.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.